Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, nazywana potocznie Bożym Ciałem, jest jedną z najważniejszych uroczystości w Kościele katolickim. Wierni uczestniczą w procesjach, które przemierzają ulicami miast i wsi do czterech ołtarzy, przy których odczytywane są Ewangelie. Tradycją jest zrywanie gałązek brzozy, które mają chronić dom przed piorunami, burzami czy złymi duchami. Mają też zapewnić urodzaj. W Sieradzu nasze kamery uwieczniły, jak wyglądało w tym roku Boże Ciało. Przed południem barwna procesja wyruszyła z Bazyliki Mniejszej Sanktuarium Świętego Józefa. Rzesze wiernych przemierzyło ulicami Starego Miasta do czterech ołtarzy.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami.
Natomiast po południu ulicami osiedla Klonowe przeszła procesja z najliczniejszej sieradzkiej parafii Najświętszego Serca Jezusowego na osiedlu Jaworowe.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka.